Guten Morgen, willkommen in Österreich. Kolejny dzień, kolejne jezioro, jak to u nas. Dzisiaj nie będziemy się kąpać. Wybieramy się na Grüner See, jezioro położone w Styrii po polsku, w Steiermarku po austriacku. Zaparkowaliśmy samochód, 6 euro niestety doba parkowania. Jest środek wakacji, długi weekend, początek długiego weekendu, wtorek i wybieramy się na to jezioro zobaczyć, podobno przepiękne. Już sprawdziliśmy, bo trzeba sprawdzić, czy w jeziorze jest woda. Mianowicie może nie być, w zimowych miesiącach jest 2 metry, teraz podobno jest 15 metrów głębokości, więc zapowiada się piękne zielone jezioro w stylu pseudoalpejskim. Z parkingu do jeziora dzieli nas 800 metrów, taką oto ścieżką wybrukowaną. Jeśli zamierzacie się wybrać tutaj z wózkiem dziecięcym, to spokojnie można tu przejechać, byle były na tylko takich większych kółeczkach. Po co tu przyjechać w ogóle nad to jezioro i czym ono się charakteryzuje? Po pierwsze, to jezioro jest sezonowe i to już jest bardzo fajne. O każdej porze roku wygląda zupełnie inaczej. Jego poziom wody jest najwyższy wiosną, z tego względu, że to jezioro jest zasilane strumykami z gór, z lodowców. I dlatego jego poziom jest najwyższy w maju i w czerwcu. Potem poziom wody spada w lipcu i sierpniu do kilku metrów, żeby osiągnąć najniższy poziom w grudniu, gdzie wszystko zamarza i jezioro chwilowo nie jest zasilane lub w bardzo małym zakresie. Czym się to charakteryzuje? Zmiana wysokości wody, to znaczy, że teraz na wysokości takiej, której jesteśmy, jezioro zalewa wszystko, ławki, Spielplatz, wszystko. Dlatego w momencie, gdy poziom jest najwyższy, czyli w maju i czerwcu, zjawia się tu najwięcej nurków. I nie przesadzam to, przyjeżdżają oni z całego świata, a dlatego, że kolejnym plusem tego jeziora jest to, że woda w jeziorze jest idealnie, idealnie przejrzysta i można tu spokojnie nurkować. Jeśli staniecie na brzegu, to z powodzeniem zobaczycie wszystko, co jest na dnie jeziora. Jak widzicie, w sierpniu poziom wody jest stosunkowo niski, po to, żeby osiągnąć w październiku poziom taki, że tędy można spokojnie przejść. Wokół jeziora droga jest taka żwirkowa, po prostu jest idealna do tego, żeby poruszać się nawet z dzieckiem, pchać wózek. Niewiarygodna ta zieleń, aż po prostu kłuje, kłuje w oczy. Popatrzcie na to, jak tutaj jest pięknie. Nie wolno się tu kąpać już w ogóle, ani nie wolno też już nurkować bez pozwolenia. Ależ to musi być pięknie, jak jest więcej wody troszeczkę. Chociaż i tak jest majestatycznie w tej chwili.
Teraz zacznę tak tu lać, że...
No i znalazło się zasilanie stało. Co dziwne, górskie jezioro, woda jest ciepła, otoczona górami, temperatura 23 stopnie zmierzona. Jeśli wymierzacie się wybrać do jeziora Grüner See i jesteście wózkiem, wózkiem inwalidzkim albo jakimś innym Segwayem, hulajnogą, to spokojnie możecie też dojść drogą asfaltową do tego miejsca. A takie oto piękne klimaty będą towarzyszyły Wam wzdłuż całej drogi.
Po drodze mijamy kolejne piękne jezioro, też częściowo zielone, Pfarrer Teich. Dosłownie 300 metrów od parkingu, ale również się nie można kąpać. Ja mam nadzieję, że film Wam się podobał, dużo pozytywnych informacji i praktycznych się wbiło. Zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie, to nic nie kosztuje. Jeśli szukacie więcej info na temat tego miejsca, piszcie do mnie w komentarzu. No i oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, a ja zaczynam uciekać, bo patrzcie, jaka pogoda <laughs> zaczęła się robić, więc na razie do następnego filmu.